I witajcie, to znowu ja, Marz, i tym razem chciałbym was zabrać na wycieczkę do krainy bezmyślnej rozwałki, mianowicie do gry Serious Sam H D drugie starcie. E, dostałem ją, e, kupiłem ją, udało mi się dostać na e, wyprzedaży Steam. E, trochę sobie pograłem, jest to zasadniczo rzecz biorąc jedna z gier mojego dzieciństwa w wersji H D, więc jest pięknie i pomyślałem, że e, przedstawię wam ją i sobie zaczniemy grać. E, grałem sobie trochę na trudnym, więc walniemy sobie e, poważny, czyli prawie największy stopień trudności. Najwyżej będę okrutnie lamił, a wy będziecie śmiać się i łapać się za głowy, jaki to ja jestem kiepski. E, no. Dla tych, którzy nie wiedzą, a <laughs> paradoksalnie wydaje mi się, że może być was trochę dużo, niestety. E, Serious Sam to jest taka... E, to jest strzelanka w stylu areny e, z dużą dozą e, humoru. Jest to tak naprawdę duchowy spadkobierca, myślę, tego. <laughs> Duchowy spadkobierca e, Duke Nukema. Z tego co pamiętam, tu gdzieś na dole była rakietnica ukryta. Eee, tylko nie ma nigdzie pokazane mojego... O, tam jest. Widzicie, jak to dobrze jest znać sekrety gry. Rakietnica! Okej. <laughs> No a teraz mi pokazuje, kurde, oddech. I pewnie nie zdążę wypłynąć na zewnątrz i będzie fail już na dzień dobry. No cóż, przynajmniej będzie uzasadnienie dla nazwy e, serii, mianowicie Marz Lami. Okej, dobra, żyję. Więc tak, mamy, mam piłę mechaniczną, do której mam nie, nieograniczoną amunicję, mam nóż, mam jeden rewolwer i mam e, rakietnicę. A teraz wam jeszcze pokażę coś fajnego. <laughs> E, tak, ciekawa sprawa jest w tej grze, że można praktycznie każdy, e, praktycznie wszystko w grze można rozwalić. Dobra, zaczyna się niewinnie. Tak nawiasem mówiąc, ja pamiętam tą grę jako taką grę właśnie, w której się biega, rozwala rzeczy, niespecjalnie się martwiąc o nic. Ale to tylko i wyłącznie dlatego, bo ja grałem w tę grę <laughs> zawsze jako młodziak na poziomie... O wow, wow, już się fail zaczyna.
Wybaczcie, ale muszę się trochę o... <laughs> O, przepraszam was.
Look, Mom, I'm a lumberjack.
Ty, a tam jest po drugiej stronie jeszcze coś, a to nie zauważyłem, zapomniałem. Już nie będę was męczył płynięciem po tą, po rakietnicę, ale no dobra. E, jeśli kogoś interesuje fabuła, a nie powinna, to Serious Sam w poprzedniej części walczył z jakimś kolesiem nazywanym Mental i ukradł jego statek. I teraz posłuchamy, co ma do powiedzenia w budce telefonicznej. Zapomniałem o tym sekrecie, powiem wam.
Hello, operator? Give me Las Vegas.
Słyszałem, pamiętałem, że gdzieś jest budka <laughs> telefoniczna, tylko nie pamiętałem gdzie.
Blondie, is it you?
No, it's done.
Ah, when will he come?
He will come when he's done, boy.
Done with what? Uh, I've been waiting forever for him to show.
E, tak mi się wydaje, że to było nawiązanie właśnie do Duke Nukema. Blondie, czyli właśnie blondynek. Czekamy na niego całe wieki. Znaczy, co prawda Duke Nukem Forever już wyszedł, ale wszyscy wiemy, że tworzony był bardzo długo. No. Teraz mam przynajmniej tarczę. E, po rakietnicy nie będę biegł. Mam dwa pistolety, mam naboje do strzelby, a nie mam strzelby. Gdzie jest strzelba? Powinna gdzieś być. Rozpieprzanie tych, kurde, stawonogów z kulami bez strzelby jest wredne. Dobra, chodź tu, brzydalu. A, jeszcze taka ciekawostka, jak się dwa razy kliknie jakiś przycisk, który nic nie robi, to wchodzimy do takiego swoistego leksykonu, w którym są opisy wszystkich broni, przeciwników, jakieś podpowiedzi i tak dalej. To też czasami jest <laughs> dosyć zabawne, ale nie będziemy tego czytać, bo chcemy się zabijać, a nie czytać coś. Oczywiście amunicję do pistoletów mamy nieograniczoną. Chodź tutaj. Dobra, jednego, jeden zdjęty. Uuu! Fuck. Trafili mnie. Kurde, to jest... To nie jest takie proste, jak się to wydaje, serio. Dobra, jak jest ich dwóch, to mogę wyjąć piłę. Oj. Chyba trochę za wcześnie wyjąłem piłę.
Jest jeszcze jeden? Nie, wszyscy, dobra. Eee, o właśnie, szybki zapis. Ta gra bardzo rzadko sejwuje, więc opłaca się robić szybkie zapisy. I po tym, po tempie, w jakim mi idzie granie w tym momencie, nie wydaje mi się, żeby udało mi się przejść cały pierwszy rozdział tu z wami. Ale przynajmniej e, może ze dwa odcinki nakręcę od razu. Zobaczymy. Tam coś biegnie. Co to jest? <gasps> Żabki, ty! Chamy dodają już tutaj żabki? No nieładnie. Normalnie żabki to dopiero gdzieś w drugim, trzecim rozdziale się pojawiają. A tu widzę, chcąc zwiększyć poziom trudności, ale też mogę pożabkować sobie, też sobie skaczę i co, i co? Pieprzone żabole. Najgorzej jak później są te takie świątynie e, jakichś Majów czy coś i w tam w wąskich korytarzach się biegnie i te żabki skaczą, takie wkurzające są.
My old love.
W ogóle strasznie fajna muzyka jest tutaj, co prawda jest no bardzo prosta tak naprawdę i to jest no jeden, dwa e, bity w kółko lecące, ale bardzo moim zdaniem fajne, wpadające w ucho. A tutaj e, znak rozpoznawalny serii, rozpoznawczy serii wręcz, czyli e, bezgłowi samobójcy. <laughs> Oj, zapis, dobrze, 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 że zapis. E, tak nawiasem mówiąc, e, wyszła trzecia część Serious Sama jako gra niezależna, w sensie jakaś firma niezależna zrobiła trzecią część Serious Sama, ale, ale tak z tego co widziałem po, po tych po screenach i po, po gameplayach, to moim zdaniem jakoś nie oddaje klimatu tych poprzednich gier. W sensie... Oj, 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 oj. Kurde, znowu zaraz spadnę. W sensie trzecia część ma taki bardziej troszkę zbyt nowoczesny klimat, bo biegamy tam po jakichś, kurde, Azerbejdżanach. Kurde, gdzie on się podział? Zabiłem już go? Chyba tak, dobra. Biegamy tam po jakichś Azerbejdżanach i biegamy po jakiejś, kurde, Iraku, nie wiem. I w ogóle nie ma to żadnego klimatu tutaj, bo wszystkie Serious Samy zawsze dzieją się właśnie w jakichś dżunglach, to znaczy wszystkie, wszystkie dwa. <laughs> W jakichś dżunglach, jakichś ruinach i to wszystko było takie, e, wszystko było takie nierealne i takie fajne. Takie, takie z przymrużeniem oka. A ten nowy Serious Sam jakby stara się być, nie wiem, poważny. W ogóle nie rozumiem tego, jak można starać się być poważnym przy takiej grze. Dobra, e, z tego co pamiętam, jak tam pójdę, to się pojawi byczek. A jak tu pójdę, też się coś pojawi. O, już idzie chyba byczek, idzie. Dobra. Chodź, byczek.
Eee, wydawać by się mogło, że ta gra jest bardzo prosta, ponieważ większość, większość przeciwników e, opiera swoją taktykę po prostu na szarżowaniu na ciebie prosto łbem e, i jedyne co ty musisz robić, to po prostu skoczyć raz w lewo w odpowiednim momencie albo w prawo, żeby uniknąć. E, tylko że niestety... O Jezu! O, tego nienawidzę najbardziej. Fuck. Dobra, czas wyjąć pistolety. Problem polega na tym, że im więcej jest... Im więcej się dzieje, tym trudniej unikać tych kolesi. Jak widzieliście tam na początku, e, na początku jak było mnóstwo tych, mnóstwo tych szkieletów, to w ogóle nie dało się ich unikać. Bo jak unikało się jednego, to się wpadało na drugiego. Podobnie jest tutaj. Jak te kulki latają, pieprzone, fuck! Nienawidzę ich po prostu. Najbardziej znienawidzony przeciwnik w grze mój to jest ten cham, co... Nie! O Jezu! I będzie kolejny fail, bo nie umiem wcelować w pieprzone kulki. Co ciekawe, te kulki też mądrzej latają niż na... niż na normalnym jakby trybie, to znaczy na, na niższym poziomie trudności, bo na... Jak grałem na sobie na tym trudnym, no to one po prostu tam leciały w zasadzie prostą, e, prostą drogą albo robiły trochę zakusy, a te patrzcie jak tutaj, fuck! Sorry. No, a te kulki widzieliście, jak one sobie kluczyły w lewo i w prawo. O Jezu. Muszę wam powiedzieć, że na trudnym takich problemów z tym nie miałem. Fuck! Znowu! Dobra, dobra. Spokój, skupienie. Po prostu teraz jak się wkurzyłem już na tego chama, to gorzej mi idzie. Teraz muszę się, uspoko- muszę się uspokoić. Tak nawiasem mówiąc, patrzę i strasznie mało mam klatek na sekundę, nie mam pojęcia czemu. Mam niecałe trzydzieści. Dwadzieścia kilka, no. Fuck. Myślałem, że w drugą stronę będzie bieg. Dobra, a teraz y, taktyka, biegniemy na niego prosto z shotgunem. Dobra. Fuck, ale ten ham tu jest. Dobra. No i widzicie, jak to się robi chamsko trudne.
Dobra, zabić tego i będzie po sprawie. Mam tylko jedno życie. <laughs> O Jezu, nienawidzę tej gry. Jeszcze kamera mi się rozładowuje. O Jezu, poczekajcie chwilę, to podłączę ją do, do kabla.